Bardzo ciekawe zdarzenie z mojego życia, zresztą z dnia dzisiejszego, łączące się z astrologią i z tematami głębszymi. Wczoraj stwierdziłem, że z racji tego, że Mars wszedł w trudną koniunkcję z Rahu i to w rybach, czyli domu strat, chorób, to nie zaszkodzi zrobić sobie od jutra, czyli od dziś, serię mantr do Marsa. No bo taki układ naraża nas na pewne okresowe niedogodności, tym bardziej jeśli mamy to połączenie Marsa z Rahu we własnym horoskopie. Ja co prawda nie mam takiego układu, ale no, że lubię robić takie mantry, <laughs> są one w moim życiu od wielu, wielu lat. No więc stwierdziłem, że czemu nie. Taki układ naraża nas na wypadki, skaleczenia między innymi, ale też ogólnie emocje mogą być trudniejsze do kontrolowania w tym czasie. No i nie rozmyślając specjalnie o tym fakcie, że zamierzam zrobić taką osobną mantrę, też w pewien sposób sadanę, czyli taki proces bardziej długotrwały z daną mantrą, położyłem się zwyczajnie spać i miałem przez sporą część nocy ciekawe sny, które no, są czymś, tego typu sny są rzadkością. Otóż niczym zefirek latałem po górskich przełęczach wśród drobnych zabudowań ludzi. Bardzo to było przyjemne i ciekawe, ale o tyle dziwne, że nie do końca to ja sterowałem tym lotem, ale bardziej jakbym był prowadzony. Efekt przypominał podmuchy wiatru. Miałem wrażenie, że korzystam z jakiegoś urządzenia, na którym siedzę, rodzaj takiej śmiesznej motorynki, której w sumie nie widziałem, ale miałem jej jakby przeczucie. No i okej, sen jak sen, stwierdziłem rano, że było to ciekawe i przyjemne, nawet i w pewien sposób pomocne, jakby rozluźniające też i zabawne, ale nie łączyłem tego jeszcze z niczym konkretnym, co wydarza się w moim życiu. No i chwilę później sięgnąłem po tą mantrę według planu, który sobie założyłem dzień wcześniej i musiałem ją odnaleźć w komputerze. Cały zestaw mantr. Jak mówię, dobór mantry też pod własny horoskop to jest pewna wiedza. W zależności od tego, chociażby w jakim znaku mamy Marsa, możemy wybrać inną mantrę, ponieważ to bardziej będzie się odnosić ten Mars do nas.
No i patrzę na tą mantrę i z zaskoczeniem widzę, że mantra do mojego Marsa oparta jest najwyraźniej na żywiole powietrza, ponieważ brzmi ona Vayu Putraya, tak? A Vayu to jest żywioł powietrza. I coś mnie tutaj już tknęło i szukam więcej informacji na temat tej mantry i czytam. Om Vayu Putraya Namah jest dedykowana Hanumanowi, hinduskiemu bóstwu, który jest synem Vayu. Jest to wyraz szacunku i oddania temu bóstwu. Om jest to bezwzględne mantra słowo. No może to słowo bezwzględne to jest takie tłumaczenie mam, ale okej. Om, czyli symbolizuje pierwotną rzeczywistość, jedność z Bogiem i wszechobecność. Vayu Putraya odnosi się do Hanumana jako syna Vayu, hinduskiego bóstwa wiatru. No i Namah słowo wyraża szacunek. Ogólnie rzecz biorąc, mantra Vayu Putraya, jeśli masz Marsa w znaku bliźniąt, tak, bo tutaj to będzie wtedy mantra dedykowana dla ciebie. Jest wyrazem szacunku i oddania Hanumanowi, syna Vayu. Jest często recytowana dla otrzymania błogosławieństwa, ochrony oraz siły fizycznej i duchowej. No i jeśli kogoś przeraża oddawanie czci jakimś nie naszym bóstwom, to przypominam, że one reprezentują jedynie czy aż nasze pierwotne, wyższe aspekty świadomości. Zatem łącząc się z nimi, tym bardziej w określonych sytuacjach, możemy sobie pomóc. No i do tego służy między innymi astrologia wedyjska.